Siema! Słuchajcie, znowu zagramy sobie w naszego nowego Pet Simulator X, czyli Pet Champions. Słuchajcie, dzisiaj nazbierane bardzo dużo kaski i wchodzimy na ostatnią mapę, także dzisiaj będzie bardzo dużo do robienia. Mam nadzieję, że ta ostatnia mapa odda. Dodatkowo daliście mi info, że ten pet, który był na tej, na tej przedostatniej mapie, już się tepniemy, yy, by, na Island, to jest huge pet i można go naprawdę trafić, to jest huge fish i będziemy go próbować w sumie trafić, ale nie dzisiaj, ale, ale myślę, że go trafimy, myślę, że go przytryhardujemy. Na samym starcie pamiętajcie, łapka, komentarzyk, sobie lecimy do dwustu kasów, naprawdę brakuje tysiąc chyba dwieście subów. Już zostawiajcie suby, bo będzie live'ik na Twitchu, Twitch T V Puzonik, ty, dodatkowo kanał Puzonik Minecraft, yy, tam też są filmy, trochę rzadziej teraz, trochę rzadziej, ale, ale będą niedługo regularnie. Słuchajcie, idziemy w takim razie w tym momencie na ostatnią mapencję, osiem milionów, mech, co to dla nas, osiem milionów, mam sto osiemdziesiąt cztery miliony, kupujemy, idziemy. Dzień dobry, co my tu mamy? Dzień dobry, witam w lesie. Czy to jest Infinity Chest? Nie, to nie jest Infinity Chest, to jest jakiś chest, który ma dwa i pół miliona H P. Yy, także mega, mega dobrze. Jesteśmy tu. Gdzie jest jajo? Jest jajo. Dzień dobry, jajo. Ile kosztuje jajo tutaj? sto pięćdziesiąt koła? Czemu tak tanio? Bo tam jest huge. Bo tam jest huge. Ale zobaczymy, czy te pety są lepsze. Jeżeli są lepsze, to sobie je wymienimy wszystkie. Yy, teraz peciszki, yy, bo odpalimy sobie Lucky Boosta i sobie pootwieramy i sobie wymienimy wszystkie na złoto, bo aktualnie mój, mój ekwipunek wygląda tak. No wygląda całkiem, całkiem świeżo, bym powiedział. Dobra, no niech tam się zbiera kaska, okej. A my w tym czasie sobie odpalimy tutaj boosta, Lucky Boosta, myk i lecimy otwierać, słuchajcie. Także od razu, bez zbędnego pierdzielenia kupujemy najlepsze peciszki, jakie są w grze. Mam nadzieję, że chociaż jeden się trafi taki O P. Także otwierajmy. Okej, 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 okej. Na razie słabo, na razie, na razie bardzo słabo, co jest? O nie, co jest? Ten Lucky Boost nic nie daje. Lucky Boost nic nie daje. Naprawdę? Ja mam wszystkie boosty. Halo, go. Ha, ha. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Nie, no to jest żart. To jest żart. Proszę powiedzcie mi, że to jest żart. Że ktoś, że ktoś sobie prankuje mnie. Proszę, napiszcie, czy ktoś mnie w tym momencie prankuje, czy, czy to na poważnie tak? Panda Epic, dziękuję! Pando Epic, Goldfishe lecą, dobra, Goldfishe lecą, ale żadnego, żadnego nawet, nawet myszka jedna nie poleciała? To w to nie uwierzę, w to nie... No nie, no co jest? Halo? Ha, halo? Nie. Halo, czemu takie kupsko leci? No, zaraz lecimy przerabiać na złote, ale zastanawiam się, dlaczego tak słabo leci. Dlaczego? Wiecie co? Zrobimy inaczej. Otwórzmy jeszcze cztery. Raz, yy, dwa, trzy i cztery. Dawaj. I cztery, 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 cztery. Dobra. Odchodzimy. Wbijamy tu.
Siemano. E, ile my tego mamy? Tego, te, tego trochę nazbieraliśmy. To ma sto osiemdziesiąt pięć podstawki. czterysta sześćdziesiąt ma ryba podstawki, okej. Okay. Okej, dobra, to robimy takiego myka, patrzcie. Tepamy się na spawn. Robimy gold machine i teraz przerabiamy pet, żeby w trakcie biła nam się ta skrzynia, okej? Bo to nam da mega, mega booscika. E, goldfish, goldfish na osiemdziesiąt procent. Na osiemdziesiąt procent. Dobrze! Dobrze, dobra, tutaj na setkę sobie zrobimy, bo to jest mega proste, żeby to zrobić. Już zróbmy sobie tych petów osiem. E, albo nie, w sumie możemy nawet po cztery, bo co nam, co nam z tego, jak to spali? Co nam z tego, słuchajcie, co nam z tego, skoro możemy tego spalić w Holendę i nic się nie stanie. Mam nadzieję, że wejdzie w ogóle update z Rainbow Petami, fajnie by było, bo aktualnie tylko złote można robić. E, także no przydałoby się tutaj troszeczkę, wiecie, wprowadzić nowości, e, żeby to troszeczkę bardziej śmigało. Equip best i mamy nowe best pety, a one mają pięćset te misie, a te mają dziewięćset, okej. Dobra, to w tym momencie jesteśmy mega mocniejsi. Tepamy się na ostatnią mapę jeszcze raz. Okej. I teraz robimy tak, bo to nie ma, nie ma co, słuchajcie, nie ma co, rozwalamy to, okej. Okay. Nie ma co tak, tak kombinować, usuwamy commony, bo to naprawdę nie ma sensu tego zbierać. Okej, nie kliknąłem auto otwierania, kurde! Dobra, otwieraj, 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 let's go! Lecimy po najlepsze pety, jakie możemy, a potem robimy sobie opening, ale tam, gdzie jest y, ta duża ryba, bo, bo chyba nie ma sensu inaczej. Tak szczerze, no nie ma sensu, no nie ma jak, w sensie, po co? Po co nam to, skoro możemy tutaj sobie nafarmić z trzy miliardy, pójść tam otwierać i próbować trafić tą wielgachną rybę, żeby mieć huge peta jakiegoś. No przydałoby się mieć wszystkie huge pety po prostu, ale chciałbym mieć najbardziej, no tutaj te legendarki są fajne, naprawdę. One są mega spoko i przydałoby się ich trochę nafarmić, żeby to było, żeby to było. Na razie te commony wszystkie wywalamy, bo one są useless, one są strasznie useless. W tym momencie one są tak nam nieprzydatne, no nie wiem, po co one miały być, szczerze. Po co te commony miałyby być? Ja nie wiem. Dlatego zbieramy tylko króliczki, wszystkie goldfishe i tak dalej i sobie je zostawiamy. Resztę, resztę walić, naprawdę, resztę walić totalnie. Bo to jest useless, to jest useless totalnie, te niedźwiadki. Już mamy zrobionego fulla niedźwiadków, więc nas nie interesują zbytnio te niedźwiadki teraz. Otwieramy tyle, ile możemy, no zobaczymy. Chcę też tą skrzynię raz rozwalić. Zobaczcie, jaki będzie drop z niej. Myślę, że będzie potężny. Kasy drop. No, zwłaszcza, że nie mamy w ogóle e, tych żadnych boostów odpalonych pod, pod nawalanie skrzyni, bo ja sobie to odpalę po prostu, wiecie, później, żeby nafarmić na kolejny odcinek, gdzie będziemy próbować trafić tego huge fisha. E, I mam nadzieję, że poleci. Szczerze, mam nadzieję, że ten huge fish, huge fish poleci, bo fajnie było, bo jest mega rzadki, jest ich bardzo, bardzo mało, jest chyba pięć w tym momencie. Um, więc chciałbym go trafić, chciałbym go bardzo trafić. Wiem, że jakiś widz trafił, ale nie chcę brać na odcinek, chcę sobie swojego trafić. Skoro mamy taką możliwość, to spróbujemy po prostu to trafić, żeby to było i żeby to było nasze oczywiście. Halo, czy poleci mi w końcu cokolwiek z tych rzadkich? Bo jakby, jakby...
To ja mam jak coś tego. Mm, boosty. Halo, go. Czy ja mogę trafić cokolwiek, co się przyda? Nie, naprawdę, ja nie wiem, czy, czy to jest przypadek, czy co, ale ja mam mega pecha, zauważyłem, w tą grę. I to nie tylko w tą grę, w sensie w każdą, jaka istnieje, ja mam mega pecha, więc bardzo bym chciał, żeby ten pech ze mnie zszedł i bym mógł w końcu cokolwiek trafić. Rozumiem, że to tak nie działa. <laughs> No nie, no proszę, no co to ma znaczyć? No halo, co, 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 co to jest? Co to jest? Halo? Co to ma być? Jaki to jest scam? Jeden wielki scam to jest. To jest naprawdę jeden wielki scam w tym momencie. Jeden wielki scam, że mi nic nie leci. No proszę cię, gro, no co jest? Nie no, ja nie mogę. <laughs> Nie wiem, nie wiem. No, mam nadzieję, że ta skrzynia szybko się dosyć rozwali, to sobie przynajmniej z tego coś dostaniemy. No ale w tym momencie to jest giga, giga scam. Giga scam to jest. No dlaczego nic mi nie leci? What the shit? Co jest? Nie, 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 ja w to nie uwierzę. Ja w to nie mogę uwierzyć. Po prostu nie jestem w stanie w to uwierzyć. To, to nie ma sensu. <laughs> To nie ma sensu. Halo, zostawmy to, zbierzmy sobie kasę. Parę milionów o taką od buta. Bardzo mi się to podoba. Zwłaszcza, że nie mamy żadnych tych, żadnych buścików. Tylko lecimy sobie tak normalnie na chilleczku. Zobaczmy. Kurde, za dużo tych niedźwiadków mam cały czas. Weźmy sobie tak, zróbmy. Mek, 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 mek. Delete i teraz idźmy zrobić sobie na sto procent wszystkie te, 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 te nasze, e, te cośki, żeby one ponawalały. Mm, Okej, tutaj mamy te cośki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sto procent, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sto procent, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sto procent. O, tutaj na osiemdziesiąt walniemy, może się uda. O, i się udało bardzo dobrze. Tutaj króliczki na sto procent lecimy. Let's go, panie króliku. Potrzebujemy pięć najlepszych petów, wtedy możemy zrobić najlepszego peta w grze. Taki jest plan. A jak wyjdzie? Nie wiem. Mamy, ej, mamy tysiąc damage'a pety! Let's go! Usuwamy te rybki już, bo one nam się nie przydadzą, te złote rybki. Chociaż nie, bo to napełnia nam całego tego, całe, całe kół, całe kół nam to robi. Więc będziemy zbierać, żeby tutaj wpaść w topkę. Czy jesteśmy w ogóle w top sto? sześćdziesiąt pięć koła. Nie jesteśmy na pewno, nie jesteśmy na pewno. To już jestem pewny. E, także lećmy tu. Lećmy na forest. Otwierajmy dalej, słuchajcie. Ja wam e, to przyspieszę, bo to nie ma sensu, żebyście oglądali, jak ja tutaj otwieram wszystko. E, więc słuchajcie, tutaj macie przyspieszone otwieranie za, nie wiem, do fuleku tych petów. Zobaczymy, czy poleci chociaż jeden dobry. Także lecimy!
Słuchajcie, trochę pootwieraliśmy i z-, zbierzemy teraz kaskę, trzy miliony ponad. Mamy legendarkę. Nie, nie chcę deletować, halo. Nie, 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 nie. sześćset damage'a, podstawowa koala, słuchajcie, legendarny pet, zobaczcie, jaki ma ładny tutaj, no czerwono, tutaj wszystko zaznaczone. Ej, halo, który pet ma najwięcej? tysiąc trzysta osiemdziesiąt ma goldfish, także idźmy sobie te goldfishe teraz przerobić yy, i sobie zobaczymy, czy są całkiem O P. Zróbmy sobie to natychmiastowo. Halo, dzień dobry, gdzie tu jest? Tu, tutaj, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest craftowanie. Dzień dobry, goldfishe na sto procent, żeby mieć całe E Q. Goldfishy, tutaj craft. Myk, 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 myk. Teraz osiemdziesiąt dwa zróbmy. Kurde, nie mówcie, że dwa razy sfailuję. Dobra, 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 dobra. <laughs> Pandy też sobie zróbmy, bo one też są całkiem mocne. Króliczki też zróbmy, no bo trzeba, wiecie, nabijać tutaj E Q jak najwięcej damage'a, także sobie to pootwieramy, teraz porobimy wszystko, co tutaj trzeba i trzeba będzie się przygotować pomału do zbierania większej ilości kasy na opening dużej ryby, czterdzieści procent fail, szkoda. E, także mamy teraz, uwaga, Equip Best, mamy wszystkie pety praktycznie, halo, czemu? O, jest, wszystkie pety, przynajmniej tysiąc damage'a. Możemy sobie jeszcze na nich wrzucić y, abilitki, bo tutaj mamy trochę tych abilitek nafarmione, także możemy sobie, jeżeli nam dropnie jakiś dobry pecik i zrobimy go na złoto, na przykład zrobimy do kal na złoto, to możemy jej walić trzy razy siła, więc ona będzie wtedy naprawdę, naprawdę potężna. I słuchajcie, też trzeba pamiętać o openingu Huge Robota, bo wam obiecałem, także będzie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, lecimy do tych dwustu ka. No i co? Twitch T V slash Puzonik, to już niedługo live'ik, naprawdę niedługo, bo zostało wam naprawdę niewiele. Dobra, słuchajcie, siemano!